Psycholook. Bo nigdy nie wiesz, co oznacza co. Ale słuchajcie tego. Już miałem się kąpać, ale woda z prysznica dotknęła mą rękę i zatrzymałem się. Stałem i czułem wodę na ręku. Opryskiwała ją srogo. Wiecie, jak to jest z prysznicem. Srogo. No bo też odkręciłem więcej. A wewnątrz już kiełkowała ta informacja. Właśnie ta. Właśnie ta. Przed oczami umysłu pojawił się psycholook. Ten o psycholook, najlepszy, na jakiego stać mnie było w tamtym momencie. Pojawił się psycholook w relacje. Psycholook w relacje. Psycholook w relacje. Psycholook, psycholook w relacje. W zwolnionym tempie rękę wyciągnąłem spod wody i wiedziałem, że to będzie obfity czas. Obfity w naciskanie klawiszy na instrumencie gutenbergowskim, dobajerowanym wieloletnią ewolucją maszyny do pisania. I tutaj, to tutaj będę słyszał dźwięk klawiszy, jak sobie szybciutko piszą. To, co zapisane było wcześniej już w kronicy Akaszy i Szambabali. Oczywiście, słuchaj tego. Jak mało się mówi o relacjach w prawdziwym sensie. Kto czytał o prawdzie na temat relacji, ten wie.
Ale czy czujemy temat?
Ale czy, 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 czy,
Temat.
temat. Spójrz teraz na mnie, jakbym był na auli. Jest okrągła, bo na taką mnie stać dzisiaj. Okrągła, ogromna aula. Na słuchawce mam mikrofon. Mówię do auli niewolnicy i z auli. Śladami historii. Wiesz, czemu w ogóle kumplujesz się? Energia, którą czujemy przy czymkolwiek, aż do kogokolwiek, to spektrum niesamowicie fascynujące. Więc, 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 więc... Z auli przenosimy się wyobraźnią do zwykłego, szarego warszawskiego dnia. Centrum, Novotel, gość na murku opala lufę hardo. Dwunasta. Ludzi tam przechodzi się multo bene, a on smaży. Widać, że myśli, że jest niewidzialny, szybszy niż czas. Siedzi na murku obok krzaku z pyłem spalonego krzaka przy głównej ulicy i tam jeszcze dopala ten pył krzaka. Aż, no, aż widać, turbina robi się kryształowa. Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Jedyna kontrowersja, która powie ci, co widzi. No to zostawię przestrzeń dwudziestu sekund, bo na tyle stać cię obecnie. Poczuj to wszystko. Ciekawe, co tu się w tobie pojawiło.
To nadaje się na komentarz. Cokolwiek się w tobie działo, przepraszam, że musiałeś, musiałaś zostać ze sobą. Tak. Tak, kurna. Ze sobą te dwadzieścia sekund. To, co się w tobie działo. Przepraszam, że sam w tym byłaś. Kurde. Akurat byłem umówiony z ciszą. Ale chociaż boję się to powiedzieć, ciekawie byłoby przeczytać, co się z tobą działo. Szczególnie, że dalsza część brzmi tak. Posłuchajmy, posłuchajmy dźwięku kruka za mym oknem. Ja siedzę znowu w hotelu na piątym. Widzę całą tę historię. Kruk wali klockiem, a leci w dół. Spada mu na miu miu, się raczej nie dowie, bo zmaczowało się z kolorem jego butów, a on robi swoje. Liczyli na co innego? W krzaku śpią sobie trzy szczurki obok siebie, mama, tata i mały szczurek, i on tam zagląda. Dostarcza im buchy. Chcecie wiedzieć, czemu nasz bohater dmuchał dymem w krzaki? Mama szczurek miała trudny dzień. Widać, gdy zrobimy zbliżenie kamerą, że potrzebowała relaksu i chwili ukojenia. W inny niż zazwyczaj szczurzy dzień. Mieliśmy powiedzieć prawdę o relacjach.
Całą prawdę o relacjach.
Normalnie tarłaby szczeciną o chodnik i patrzyłaby wściekle z rogów budynków na dzieci i psy. Tak to ją uspokajało. Ale dziś, dziś przypadkowo nigdy nie weszła w taki sposób w relację z drugim człowiekiem. Otworzył się przed nią nowy świat, nowa wizja. Jak miło, że dzielimy się energetycznie. Psycholukiem, psycholukiem.
Psycholokiem, psycholokiem, jakiego stać cię w tym.